Kochani, ten filmik właściwie umieszczam ze względu na to, że poprosiła mnie o to jedna osoba, aby spróbować jeszcze raz, więc spróbuję. Znajdziecie tutaj numer konta, możliwości, w jaki sposób można w miarę bezpiecznie i bez dodatkowych kosztów przesłać pieniądze. To, czego mi w tym momencie potrzeba najbardziej, to jest laptop. Wolałabym, aby kto był dany przez kogoś, ofiarowany. Ale też wiem, że może być tak, że nie macie takiej możliwości. Ja proszę o pomoc. Ci z Was, którzy mogą, chcą, proszę. Jeśli nie możecie, nie chcecie, to westchnijcie, aby się to wszystko jakoś poukładało zgodnie z wolą Bożą, abym miała na czym nagrywać te filmiki. Nauczyła mnie matka Teresa z Kalkuty, gdy kiedyś oglądałam film o niej. Została mi w pamięci i w sercu jedna scena. W czasie jednej z lekcji matka Teresa była nauczycielką, uczyła dziewczęta. Zanim poszła na ulicę, wypowiedziała takie słowa i tak pewnie żyła. Jeżeli Bóg czegoś nie daje, to jest dla nas dobre. A jeżeli coś daje, to jest dla nas dobre. Więc jeżeli uda się zebrać te pieniądze na laptopa, będzie super. Jeżeli nie będzie takiej możliwości, może Pan Bóg pokaże inne wyjście. Tego nie wiem. Zostawiam to Jemu i ludziom dobrej woli. Dziękuję Wam za wspólne wędrowanie, bez względu na to, co się wydarzy dalej i jak to będzie prowadzone. Za każde westchnienie, każde spojrzenie, każdą myśl skierowaną przez nas wspólnie ku Bogu.
Dziękuję. Zapewne w wielu filmikach jest wiele też niedoskonałości, bo ani nie jestem ekspertem, mam po prostu tylko serce i niewielkie możliwości. I to zostawiam też Bogu, bo wszelkie niedoskonałości uczą nas, myślę, że zgodzicie się ze mną, że jesteśmy słabi. A jeśli my jesteśmy słabi, to jesteśmy właściwie, w cudzysłowie, zmuszeni, by zaufać tylko Bogu we wszystkim. Niech Wam Pan błogosławi, umacnia Was i prowadzi przez serce Niepokalanej. I niech i w tej sytuacji, w tej zbiórce, która wyjdzie lub nie, wypełni się wola Boża. Amen.